Witajcie, moi mili. Na początku modlitwa. Dziękuję Ci, Panie Boże, że mi pomagasz <laughs> w nagrywaniu tych filmików. Mimo wszystko jakoś mi się udaje. Ale powiem Wam, że to jest wyzwanie, a to jest najlepszy rekwizyt na rekolekcjach, kiedy jest upał, czyli wachlarz. <laughs> Nie zapomnijcie zabrać, jeżeli prognoza będzie wskazywała na taki wielki upał, to naprawdę warto zabrać ze sobą. Ratuje mi życie. A w ogóle w ciągu dnia trzeba co najmniej ze dwa prysznice wziąć, żeby przeżyć. Szczególnie po obiedzie trzeba iść pod prysznic. Także dzisiaj za chwilę, dosłownie za 25 minut jest kolejny punkt programu, czyli warsztaty biblijne. Także będę dzisiaj bardzo krótko do Was mówić. Widzicie, jak to jest, jak chce się nagrywać 100 filmów w 100 dni, to czasami filmiki muszą być krótkie, no bo życie tak strasznie pędzi, że człowiek nie nadąża. Więc dzisiaj podzielę się z Wami taką refleksją z homilii dzisiejszej, bo tego Wam jeszcze nie mówiłam. Jest z nami kapelan wspólnoty, ksiądz Rysiu Knapik, który ma bardzo mądre homilie. Też kiedyś słuchałam jego katechez na innych rekolekcjach, także naprawdę wspólnota ma wielkie łaski od Boga, że takiego księdza mają, kapelana od wielu, wielu lat. Także dzisiaj podzielę się z Wami takimi kilkoma zapisanymi myślami właśnie z tej homilii. A jeszcze oprócz tego podzielę się z Wami też tym, jak mówiłam na jednym filmiku, zamiast słuchać teraz lekcji angielskiego w trakcie moich make-upów, to co? Słucham ciszy. <laughs> A w tej ciszy można zawsze coś ciekawego usłyszeć i tutaj usłyszałam pianie koguta. <laughs> Gdzieś tu jest z tyłu gospodarstwo chyba jakieś, albo po prostu ktoś ma kury i ten kogut od rana zaznacza swoje terytorium właśnie takim pianiem <laughs> typowym dla koguta. I pomyślałam sobie, że to jest też taki ciekawy rodzaj, można powiedzieć, modlitwy tego zwierzaka, który po prostu walczy właśnie o to swoje terytorium, mówi do jakichś potencjalnych wrogów, czy no nie wiem, konkurentów, że uważajcie, tu jest moje terytorium i on tak potrafi w ciągu dnia kilka razy piać. <laughs> Myślę, że to też nam przypomina tutaj wszystkim o O tym, że Pan Jezus też wspomniał kiedyś o kogucie, który 3 razy zapiał i co? I wtedy święty Piotr się 3 razy zaparł swojego mistrza. Także ten kogut nam tu przez całe rekolekcje przypomina, że mamy być wierni, że nie mamy się zapierać swojej wiary, nie zapierać się Pana Jezusa, tylko iść za Nim, nawet pod krzyż. Także taka mała refleksja, a z tej homilii, to co Wam obiecałam, dzisiaj było czytanie z Księgi Ezechiela z 37 rozdziału. To ta wizja Ezechiela o Dolinie Zeschniętych Kości, na pewno to pamiętacie, znacie. I ktoś powiedział, że to jest szczyt reanimacji. <laughs> Szczyt reanimacji w wykonaniu Boga, który jest wszechmogący, który może sprawić, że takie zeschnięte kości, które zbielałe, które gdzieś tam leżą na dnie doliny, mogą powstać z martwych, mogą z powrotem stać się żywą istotą. I co tutaj jeszcze? I ksiądz to porównał też do tego, że czasami ludzie właśnie na rekolekcje przyjeżdżają w takim poczuciu, że są takimi zeschniętymi kośćmi i kiedy właśnie w takiej bliskości Boga doświadczają Jego obecności, życia płynącego od Niego, to też wracają do życia, jakby te zeschnięte kości przyodziewają się w ciało, we wszelkie funkcje żyjącego ciała i mogą wrócić do siebie właśnie jako osoby pełne życia, pełne sił. I tak działają wszelkie rekolekcje, wszelkie zatrzymanie się w życiu, w drodze. Także tyle. I co jeszcze? Aha, i w momencie, kiedy te zeschłe kości powstały, kiedy przyoblekły się w życie, to powstało wielkie wojsko z tych ludzi, dlatego że Duch zstąpił na nich. I tutaj możemy zobaczyć właśnie w tej wizji Ezechiela, jaką moc ma Pan Bóg w osobie Ducha Świętego, który zstępuje i tam, gdzie nie było życia, życie rodzi się niejako na nowo, życie kwitnie i życie staje też do walki, tak jak to wojsko.
I ksiądz tutaj też dał taki przykład z filmu o Shreku. Ja tego filmu nie oglądałam, ale mówił, że tam był taki moment, że jakiś nieprzyjaciel napierał na Shreka, który gdzieś tam się zabarykadował w jakimś domku bodajże. Po prostu nie widziałam tego filmu, ale w tym domku też był z nim smok. Podejrzewam, że to nie był jakiś wielki, straszny smok, ale nieprzyjaciel napierał i Shrek wołał ze środka tego domku, że uważaj, bo mam tutaj ze sobą smoka i nie zawaham się go użyć. Także i porównał to z sytuacją, kiedy właśnie my mamy w sobie Ducha Świętego i kiedy jakiś nieprzyjaciel napiera, też możemy do niego zawołać: mam Ducha Świętego, <laughs> uważaj, bo nie zawaham się go użyć. Bo jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam, prawda? To już też chyba wczoraj mówiłam tak na live'ie. Co tu jeszcze? Aha, <laughs> właśnie a propos tego, że Duch Święty daje taką niezwykłą moc człowiekowi słabemu, który ma ruszyć do jakiejś walki, ma o coś zawalczyć, ma o coś się pomodlić w jakiejś trudnej, ważnej intencji. I też ksiądz podał taki przykład, może ja go niedokładnie tutaj opowiem, ale myślę, że sens będzie przekazany, że ktoś tam, jakaś grupa poszła do księdza, opiekuna jakiegoś i prosili go, czy ksiądz mógłby się pomodlić, bo tu mamy taką chorą osobę. A ten ksiądz powiedział, a kimże ja jestem, że nie mógłbym się pomodlić, prawda? <laughs> Znowu w tym znaczeniu, że no ja nieważne kim ja jestem, ważne kto ze mną jest, prawda? Nie ja to czynię, nie swoją mocą człowiek zwycięża, ale mocą Bożą. I w każdej nawet najtrudniejszej sytuacji, nawet jeżeli na 100 osób miałaby być tylko jedna uzdrowiona, to nie zwalnia nas z tego, żebyśmy się modlili za braci, za siostry, prawda? Czy też za osoby w rodzinie, które mają jakiś problem, czy chorują, żeby się modlić. Nawet jeżeli mam 99 doświadczeń takich, że Pan Bóg wydaje mi się, że mnie nie wysłuchał, Ale też do końca nie wiem, jak Pan wysłuchał tej modlitwy, bo Pan Bóg zawsze wysłuchuje, tylko oczywiście On jest Bogiem, jest niezależny i On wie, co jest lepsze też czasami dla tego człowieka. Może inna metoda na jego ratowanie jest bardziej odpowiednia, bezpieczniejsza, bardziej skuteczna. Niekoniecznie to, co my sobie wyobrażamy, że powinno się stać. Pan Bóg ma swoje plany i tak jak mówiłam, jest niezależny. Także co jeszcze? <laughs> Chciałam Wam powiedzieć jeszcze tylko jedną taką wesołą rzecz na koniec, bo później mieliśmy katechezę z Martinem na temat darów mocy, także mocna katecheza i długa, także <laughs> na pewno bym jej tutaj nie zrecenzowała, wam nie streściła. To by musiał być filmik oddzielny. Ale na początku zawsze Martin zachęca nas do tego, żebyśmy mu zadawali pytania, żebyśmy wcześniej sobie jakieś pytania przygotowali, mu zadali na początku katechezy. I tak, żeby nas zachęcić, to powiedział, że jakiś profesor, jego profesor bodajże, na początku też jakiegoś semestru powiedział, że ci, którzy zadają pytania, są głupi, a ci, którzy nie zadają pytań, też są głupi, ale oni jeszcze będą głupi. <laughs> Czyli warto zadawać pytania, warto myśleć, warto jeździć na rekolekcje, też żeby przemyśleć swoje życie, swoje jakieś poglądy, odnowić relacje z Panem Bogiem, sprawić, by te nasze zeschnięte kości ożyły i zaczęły działać, zaczęły prawdziwie żyć. Dzisiaj taka panoramka niestety z balkonu, bo czas mamy bardzo, plan też bardzo napięty, no zostało mi 15 minut. Także tyle <laughs> na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Moi mili, moi kochani. I love you all. <laughs> I z Panem Bogiem. Pa.